W poprzednim odcinku. <gasps> Nie! Poczekaj, ziom! Ja nie, ja nie schowałem! Ja tego życia nie mam! Że aż normalnie pójdę trochę dalej i będę zwiewał, gdzie pieprz rośnie! Siemano, witam was z tej strony Neskot, dzisiaj witam was w nowym odcinku z Cry of Fear. Oh yeah, tak się to właśnie robi dzisiaj. Dzisiaj, dokładnie, dokładnie, tak, dokładnie, dokładnie dzisiaj. Jak pamiętacie, poprzednim razem przeszliśmy przez, w sumie to jeszcze poprzednim razem, po, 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 po dwóch odcinkach, zagadka i latające łóżka. To był główny temat dwóch ostatnich odcinków i doszliśmy do jakiegoś... E, doszliśmy do jakiegoś parku jeszcze, gdzie musieliśmy kopać. To było tro, trochę wkurzające, ale jednak było e, wkurzające. <laughs> I doszliśmy do takiego domku, gdzie jeszcze, a jeszcze przed tym zadzwoniła do nas jakaś koleżanka, która powiedziała, że jest na jakimś tam dachu, więc właśnie. Co tu będzie dzisiaj? Tego dowiemy się za chwilę. Mamy dwa magazynki chyba. Mamy dwa magazynki? Tak, mamy dwa magazynki. Jeden cały pełny, drugi ten. Mamy też snajperkę. Jest tego sporo, mamy dużo rzeczy i to właśnie mnie cieszy. Więc bez dłuższego przedłużania po prostu idźmy. Tylko musimy rozkminić, jak tam wejść. Dobra, udało się. Okej, tam na dole byliśmy. Tam na dole byliśmy, ludzie. I ona gdzieś tam tutaj niby jest, ta ziomalka, która do nas dzwoniła. Nasza kochana przyszła jakaś chyba żona albo ktoś, nie wiem. Boję się, że tutaj zaraz spadnę, a tego nie chciałbym. Mam, no, mam save'a jakby co, więc nie jest tak źle. O, nawet nie gadaj, że ja tam muszę przeskoczyć. Przecież on jest taki dupny do skakania. No ale dobra, a, dobra, udało się. Mogłem nie krzyczeć. Po co ja krzyknąłem? Po co ja krzyknąłem w ogóle? Cii. No spokojnie pójdziemy. Dobra, jest drabina. Dobra, to spoko. Luzik, majonez. Dobra. Okej, tutaj gdzieś... O, widzę cię. Zaraz strzelimy mu w ryja. Okej. Jeden zginął. Czyżby byli... Było tutaj jeszcze trochę więcej? Mam może moto moto. Tak mnie kusi, żeby tam zejść, wiecie? <gasps> Coś leży. Ja to chyba zaraz normalnie tam zejdziemy. Tak, dobra, schodzimy, bo tu jest drabina. Wow, dwa magazynki, ludzie, ale nie ma broni niestety. Po co mi magazynki bez broni? Po co? Po co mi one? Po co? Ja nie wiem. Ja nie rozumiem tego kompletnie. Kompletnie nie kumam tej gry. Fuck, jeszcze mam tam skoczyć i się zabić? Aaaa, uhu, dobra. Luzik. Luzik póki co. O! O kurde!
Okej. O, jeszcze żyjesz! A ja już cię chciałem podrapać, ja już cię chciałem podrapać, a on jeszcze żył. Tylko jeden, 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 tylko jeden. Tylko jeden. Tam jest kolejna amunicja, widzę. Za chwilę tam pójdziemy, spróbujemy przynajmniej przeskoczyć. Oczywiście, no, muszę tam przeskoczyć, ale wątpię, żeby mi się udało za pierwszym razem. Ale ryzyk fizyk, prawda? O, dobra, udało się. <gasps> Kolejny ma... Jezu, dobra, nie strasz mnie ziom. Nie, wiecie co? Tego będę mniej używał i to o wiele mniej, więc wolę, wolę zużywać w takim razie to. Naprawdę. Póki co pistolet jest dla mnie po prostu na wagę złota, jakby nie patrzeć. Na wagę złota. Przejdę tędy, prawda? Nie zabijając się, tak, dobra. Woohoo! Okidoki, kurde, nie no! Luzik, normalnie idziemy dzisiaj tak dobrze, że aż... Że aż bardzo dobrze. Warto obserwować ziemię, bo już tyle znaleźliśmy, że aż po prostu no żal byłoby teraz nie patrzeć na tą ziemię. Coś tu na pewno coś jeszcze będzie. Tam na pewno nie doskoczę, więc wolę nawet nie ryzykować, że dam radę. Wolę nie myśleć, że dam radę, bo jeszcze dam radę i normalnie zginę z samej myśli, że dam radę. Sophie? Dokładnie w tym samym momencie powiedzieliśmy to, no normalnie nie mogę.
What the hell are you doing here?
Oh, hi, Simon.
What? What? I don't understand.
I don't
How?
understand anything now.
What is it that you don't understand?
What do you think?
Czego nie rozumiesz? Jak myślisz?
The whole fucking city is crawling with monsters, and I just...
Głupia! Monsters! Ona jest potworem.
I mean, suddenly you just turn up on these rooftops?
Dokładnie zgadzam się, jakim cudem jesteś e, nowym potworem, który będzie przybie- przybierał że, e, ciała innych,
What are you doing here? Are you hurt?
Monsters?
e,
Simon, you're scaring me.
innych moich znajomych, tak jakby w tej w grze, wiecie.
Scaring? What the fuck? This is just sick.
Just sick.
Well, I, maybe it's just...
Nie, nie rób tak, nie rób tak. O, dobra.
Let's talk about something else.
No, jestem potworem, co ty na to? <laughs> Nie no.
Uh, I, I don't know.
Nie wie, gdzie był.
I'm just confused.
Nie odwracaj się od niej, głupi. Nie odwracaj się od niej, bo zniknie.
To bed, thank you. Better now that you're here.
No, przytul ją i pocałuj i...
I'm...
I zróbcie od osiemnastu lat taki ekran, żeby nie było widać, co robią, no.
I'm glad you're here too, Sophie. I've been alone all this time.
No, był taki samotny, forever alone.
Sounds tough.
But what about yourself? Why are you here?
Dokładnie, kim ty do cholery jesteś? Co zrobiłaś Sophie?
Hiding out here from those things?
No, I really don't understand what you're talking about.
Wygląda trochę jak aktorka z y, doktor House'a.
I'm just thinking.
O, jestem taka niewinna! Ja to snuję sobie po prostu cały dzień.
Yeah, I've been doing a lot of that too.
Do you remember how you got here?
I don't know.
Odpaliłem, odpaliłam silniki odrzutowe i wyleciałam w górę.
I woke up myself, but it wasn't an alley and... Wait, I can probably show you.
No. Hush, Simon.
No, no.
Can't we just sit here for a while?
No to weź z nią usiądź i posiedź.
Huh. Yeah. Sure.
Kurde. Za chwilę coś się wydarzy. A, już, już po akcji, dobra. Dobrze, nic nie widzieliście. Ja nie musiałem sam zakrywać. Dobrze jest.
Do you want to know something?
Yes. Yes, I do. I want to know just what in the fuck is going on here. Is it about that doctor guy uh, in the gas mask?
Doctor? Simon, please. No, I mean about school.
Oh.
Szkoła? A kto, co za głupek chce teraz słuchać o szkole?
Yeah? What?
Well, I don't know if you knew, but I always had a hard time at school. You were, well, you were pretty much the only guy who was kind to me.
No. Wpuszczali ją w toalecie.
I never said it, but I really want to thank you for making me a little bit more bearable.
Tak się robi w Ameryce. Idziesz do kibla i głowę do kibla i ją pewnie tak, tak robi, dlatego tak mówi. Też na tak dziewczyny.
You're a cute guy, Simon.
W chłopskiej toalecie.
Yeah. Yeah, you did have it pretty rough.
<laughs> Dobra. <laughs>
Thank you.
Yeah.
A teraz spadaj, dosłownie. Zepchnij ją, póki, póki cię jeszcze nie zabiła.
I guess I helped you because I liked you. You were one of the prettiest girls at school and I don't know, I just...
Zepchnij ją.
I guess I wanted to protect you.
Nie bądź dla niej miły, ona i tak cię zabije, głupku.
Love you, but I think I could if we got to know each other better. You're so beautiful, Sophie.
Why haven't you said anything?
I never had the courage. I, I mean, I wasn't exactly the toughest kid in school, was I?
Nie miał odwagi. Jaki chłopak ma odwagę?
But now we're here alone, I, I feel stronger.
Zepchnij ją, mówię. Bo sam to zaraz zrobię.
I've always liked you, Sophie.
<laughs> Popchnę monitor.
Simon, I don't know what to say. I always liked you too, but not in that way.
To nie jest czas na wyzwania miłosne.
I always thought that you were just a friend, nothing more.
Który z nich za chwilę zginie.
I'm sorry.
Znaczy takie smutne.
Oh.
Już to jest niemożliwe, żeby ona tutaj była, prawda? Prawda? To za sztuczne miasto. Może to koniec gry jest, ej. No bez jaj. <laughs> Nie, bo tyle, nie tyle magazynków do jakiejś nieznanej broni.
What? Oh, shit. Damn, so much stuff has happened lately.
To nie może być koniec.
All this craziness, the darkness and, and the monsters. I
Patrz na nią.
think I'm going crazy.
Patrz na nią, bo zaraz zniknie, głupku.
I'm so glad I found you.
I know, a lot of things have been going on lately.
Ona mówi, jakby chciała skoczyć.
Yeah, really.
Was it you who tried to phone me, by the way?
Yeah, I wanted to talk to you. To get away from it all.
Oh, but, but what? Out here?
No, away from everything. Away from all this.
No, chciała z tobą uciec, a ty kuź, kuźwa nie rozumiesz niczego.
What? What do you mean?
You know full well what I mean.
W- wait a sec. You, you mean all...
Nie!
No!
Mówiłem, że zginie.
No, no, no! Sophie. Why did she... What the fuck? This... This isn't making any sense!
What the fuck? <laughs> Co to kuźwa jest? <laughs>
Was it you who made her do it? Why? Why? You sick fuck!
Ty gówno zasrane! <laughs> Do you want to escape? Eee. Nie! Nie mówię! Nie, ja będę z nim walczył, będę dzielny. Ukryjemy się na chwilę. Oh yeah, headshot! Headshot! Kurde, ma, well, reload, reload, man! Reload! Headshot! Headshot! O kurde, on żyga na mnie gównem! Szty w dupę! Dobra, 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 dobra. Headshot! Headshot! Czekajcie, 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 czekajcie. Ty, to jakieś głowy na mnie lecą, bez jaj. Bez jaj głowy. Jakby były z jajami, to by było widać akurat. Dobra, reload, man! Reload, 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 reload. Na spokojnie. Ciekawe, co się stanie, jak, jak ja ją zabiję. Ona w ogóle tam... Nie chcę uciec w dupę jeża! Kochałem ją, a ty ją zabiłeś! Zasrańcu, jak mogłeś? Jak mogłeś zabić moją Sophie? Jak mogłeś to zrobić? Zemszczę się! Zemszczę się, wpakuję ci trzysta kul ołowiu w dupę i będziesz potem nią żygał. Z trochę z innej dziury, ale będziesz! Trochę marnacja amunicji, szczerze mówiąc, ale nie wiem, czy to koniec, czy to nie koniec, nie mam żadnego pojęcia, po prostu go zabiję. O kurde!
Nie dam rady, nie dam rady go zabić. Nie, nie mam broni do tego tak naprawdę. Kurde, nie mam niczego, bez jaj. A mogę amunicję? Nie mam pewnie do tego. Mam! O, nawet nie wiedziałem, że mam do tego amunicję. Dawaj, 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 dobra, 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 teraz kryjemy się, kryjemy się, kryjemy się na chwilę. O kurde, zaraz zginiemy, zaraz zginiemy, a tego nie chcę. Okej, koniec ammo, jeszcze jeden ten o, strzał w niego i... Może dwa, dobra. Okej. Oddaj mi moją Sophie, zasrańcu! Tysiąc kul w dupę cię nie przekonało. Kurde, trochę nie, nie fajnie. E, straciłem wszystko, co miałem. O kurde, jak to nie fajnie. Dajcie mi więcej amunicji, kurde, bo ja naprawdę, ja chcę ammo, ja, ja chcę ammo. To nie są żarty. Kola? To ja zmarnowałem tyle amunicji, żeby... Żeby nic nie było. Dalej. Naprawdę. Sophie! Czemu ty leżysz tam na dole? Sophie, proszę powiedz, odpowiedz mi, proszę. Nie bądź taka. Nie bądź taka zła dla mnie. Moja ukochana. Moja ukochana ode mnie odeszła i teraz leży sobie, odpoczywa, jak ja tutaj dla niej walczyłem, no. A, akurat teraz musieli wyznać sobie miłość, wtedy kiedy ona po prostu postanowiła zeskoczyć na dół. To jest przecież takie, takie to jest po prostu niemiłe z jej strony, taka głupia ona była, że to zrobiła. Okej, teraz bardziej boję się schodzić niż wchodzić się bałem. Chociaż schodzić jest łatwiej, jakby nie patrzeć. Dobra. Sophie, uratuję cię jeszcze, jeszcze w ciebie wierzę, wiem, że oddychasz. Sophie? Sophie! Sophie, gdzie ty leżysz? W dupę jeża! Tam leży. Sophie, ty mnie obronisz, prawda? Prawda? Nie pozwolisz mi teraz zginąć w tym momencie, jak ja idę ci na ratunek. Mam nadzieję, że tutaj leżysz. Tak, leżysz tutaj. Biedna. Jaka ona biedna.
Sophie.
Simon, let me go.
I love I love you, Sophie.
I have to leave.
Ale jaki on brzydki jest. Jezu, jaki on brzydki.
Just let me go, Simon.
Nie pozwól jej odejść, głupku.
Fuck, teraz nie wiem, do czego mogę użyć tą kartę. Ale pamiętam, że... A, już wiem, gdzie była potrzebna, czekajcie, już wiem. Głupia baba! Dlaczego ona poszła? Dlaczego to zawsze one rozkazują? To jest takie nienormalne. Mam nadzieję, że dobrze idę. Tak, tutaj musiałem iść, dobra. Nie, nie tutaj? Była jeszcze inna droga? Nie, tylko tutaj była droga. Nie, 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 jeszcze wcześniej. Tak, dobra, już teraz pamiętam. Smutna muzyczka, czyli coś się za chwilę wydarzy. Nie wiem co. Może to już koniec, może to jeszcze nie koniec. Nie mam zielonego pojęcia, jak to działa. Ale normalnie jakby to już był koniec, no taka muzyczka, taka, takie wydarzenie. Co tu jeszcze może się zdarzyć, no? Chyba że coś jednak może się jeszcze zdarzyć. O kuźwa, chyba jednak coś się zdarzy. Nie, jednak nie, dobra. Eee, jest cztery pary drzwi, cztery, dokładnie cztery. Przez które jedne nie możemy wejść, czyli zostały trzy pary drzwi. Eee, te są zamknięte, te też są zamknięte, te są otwarte. Dobra, przynajmniej dobrze, że jedne są otwarte. Eee, saver może jakiś poproszę, bardzo ładnie poproszę, czy... Raczej nie mam póki co na co liczyć. Ja pokonałem wielkiego potwora, nie wiem po co marnowałem na niego amunicję, ale go pokonałem, jestem z siebie dumny. Coś jakoś znajome wydaje mi się to miejsce. Ale... Nie, to nie... Nie, gdzie ja jestem, kurde? Jaki to ma sens? Gdzie ja jestem, naprawdę? Na dwór wyszedłem. Do... O! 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 Nie, ja nie chcę tam iść. Ja nie chcę tam iść. Nie, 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 nie. Nie, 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 to ja wolę tam nie iść. Wiecie, pójdziemy w drugą stronę w takim razie. Były jeszcze jedne drzwi. Chyba. Nie, wiem, że była jeszcze jedna droga. O, tutaj. A! O! Skąd to się tutaj wzięło? Zarąbiście, że ja mam, kurde, teraz jakąś amunicję. Nie no, ja się bardzo cieszę po prostu. Głupia Sophie mnie opuściła. Postanowiła, że sobie pójdzie. Ja nie mam teraz amunicji, nie zabiję tego ziomka, który tam na mnie czeka, można powiedzieć. Kuźwa, no to wpakowałem się w jedno wielkie gówno, można powiedzieć. Ja pierdziule, no naprawdę. Masakra, nie mam nic, nie mam już nic, wszystko stracone. Po co ja w ogóle z nim walczyłem? Po co ja z nim walczyłem? Do cholery jasnej.
Dobra, i tak będziemy musieli zginąć, więc... A tu jest saver, nie no, kurde, zarąbisty save po prostu. Który tak naprawdę gówno mi teraz da. Zapisałem sobie na innym miejscu, który pewnie też gówno mi da, bo tutaj jest ziomek, który do mnie strzela właśnie. O, dobra, w sumie może jednak coś mi da. A, czekajcie, ja mam przejść z tego. Uleczę się najpierw. To jest najważniejsze. Okidoki. E, przeładowany, przeładowany, no to możemy cisnąć. Okej, cicho, niech on tutaj trochę do mnie podejdzie. Nie, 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 nie atakuj mnie, zasrańcu. Okej. Okej, to jest... To jest najłatwiejszy sposób póki co na nich. Na hita oni schodzą, co jest po prostu genialne po prostu. Okej, okej, idzie jeszcze jeden, idzie jeszcze jeden, idzie jeszcze jeden. Fuck, zmarnowałem dwa naboje, bo, bo myślałem, że, że na ten przycisk mam ten, dobra. Eee... To miejsce wydaje mi się naprawdę znajome, bardzo znajome tak naprawdę. Okej, na hita zszedł. Miał pistoleta? Miał pistolet, dobra. No Jezu, ile on hitów może przybrać, no. Dobra, tutaj jest jakieś inne miejsce, ale nie, najpierw pójdziemy może w drugą stronę. Zobaczymy, co tam się kryje. Czy tutaj kto, ktoś w ogóle się, albo coś w ogóle się kryje do dupy jeża. Okej. Eee, tu jest magazynek. Tak, tutaj niestety nie przejdziemy, ale... Ale dobra, przynajmniej wiemy, że tutaj... A nie, czekajcie, przejdziemy. W sumie były dwie drogi. Mogę wybrać dwie drogi. To jest jedna z nich. A tutaj nie. Czyli... I need to place a fuse... Aha, dobra, czyli muszę, muszę położyć tam jakiś, jakieś coś, żeby to otworzyć po prostu. Po prostu zwyczajnie musimy się wrócić do, e, do tych drzwi, które znaleźliśmy tam trochę wcześniej. I stamtąd zabrać to, co musimy zebrać, tyle. Ale zanim to zrobimy, zapiszmy sobie może grę, wiecie? Zapiszmy, żeby nie ryzykować, żeby nie przechodzić tego potem na nowo. Po prostu zapiszmy sobie grę. Zapisałem dokładnie na tym samym save'ie, co zapisałem wcześniej, żeby, żeby już mieć po prostu to. No okej, wiem, mam tutaj trochę mało życia, ale mówi się trudno, prawda? Już niech będzie. Dobra. Zobaczymy, co tu będzie. Saver. No dobra, no to w sumie mogę nie zapisywać.
Dobra, to wiecie co, będziemy sobie kończyć w takim razie. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. dwadzieścia trzy minuty, dosyć sporo, prawda? Mi, mi tam się podoba. Więc jeżeli macie ochotę, wpadnijcie na następny odcinek, który pojawi się już w para para piątek, para para piątek, para pu, para pu, para pu, para pu. Dobra, piątek, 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 piątek. Więc na razie cześć i pa i, i mówię pa pa, pa pa, bawcie się dobrze, jak tam wiecie, wesołych świąt Bożych Króli, Narodzenia też może być, Narodzenia Króli może być też i dobranoc oczywiście, i, i dobrej nocy, i kotlety schabowe na noc, to też to jest bardzo ważne, co po prostu ja wam mówię. Kotlety schabowe na noc, żeby pod poduchy, pod poduchy, kotlety schabowe na noc pod poduchy, żeby wiecie, żeby święto takie jest, dwudziestego trzeciego marca, styczeń, luty, marzec, tak, to niedługo. Więc yy, na, na razie cześć, pa i mówię, widzimy się w piątek, pa, pa.